Do szczęścia wystarczy im dzisiaj remis, ale na pewno nie zawahają się, jeśli pojawi się szansa na zwycięstwo.
Pierwsza akcja w tym meczu. Właśnie zaczęli. Oto jak dziś zagrają gospodarze. Wojciech Szczęsny w bramce. W obronie De Ligt wystąpi z Leonardo Bonuccim. Sami Khedira oraz Pjanic zagrają w pomocy. Osamotniony na szpicy zagra dziś Cristiano Ronaldo.
I piłka po strzale leci obok bramki.
Chyba niedobrze podszedł do tej piłki. Może następnym razem będzie lepiej.
Laporte, Fernandinho, David Silva, Raheem Sterling. No i będziemy mieli out. Cristiano Ronaldo, znany chyba wszystkim napastnik z Portugalii. Czego można oczekiwać po jego występie?
Jego mocnymi stronami są przede wszystkim szybkość i umiejętność dryblingu.
Aguero! Brawo, ładna, co najważniejsze, skuteczna parada bramkarza.
Był na posterunku, miał obronić to uderzenie i obronił. Oby więcej takich udanych interwencji.
Centruje z rogu Kevin De Bruyne. Nieudana ta interwencja obrony, zagrożenie wciąż nie minęło. Bonucci, Khedira, Cristiano Ronaldo, Matuidi, Pjanic, Danilo. Grając piłką zmuszają rywala do biegania i tracenia sił. Znakomicie teraz rozczytał zamiary przeciwnika i inteligentnie przechwycił piłkę. Raheem Sterling, Walker, Sané. Idzie z piłką do przodu. Aguero. Wybija piłkę w groźnej sytuacji. Czy zdecyduje się na wrzutkę? David Silva. Naprawdę niewiele brakowało, mógł być gol.
Sami Khedira. Cristiano Ronaldo. Douglas Costa. Rozgrywają. Ewidentnie spalił.
Ależ zmarnowana okazja strzelecka. Zawodnik dał się wyprowadzić obrońcom w pole i został złapany na oczywistym spalonym.
David Silva. Kevin De Bruyne. Ma piłkę, co z tego wyniknie? Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę. Khedira. Dojdzie chyba do tego prostopadłego podania. Niedokładne podanie Ronaldo i strata. Raheem Sterling. Kevin De Bruyne. De Bruyne, strata. Dybala. Teraz ponownie Dybala. Bonucci. Pjanic. Khedira. Robi się niebezpiecznie. Cristiano Ronaldo. Jak to wpadnie, będą prowadzić. No, groźnie, pachnie bramką. Gol, jest piłka w siatce, brawo! Wygląda na to, że wymyka im się tytuł. Potrzebują tutaj zwycięstwa, a tymczasem przegrywają.
Nie wiem, czy się pozbierają, bo taki rezultat może podciąć skrzydła.
Ewidentnie pomógł im w zdobyciu tego gola bramkarz przeciwników.
No, gdyby nie pozbył się tej piłki, gdyby nie oddał jej tak praktycznie za darmo, do niczego by nie doszło. No ale cóż, zdarza się, muszą się z tego otrząsnąć i grać swoje.
De Bruyne. Sergio Aguero. David Silva. Manchester City traci piłkę. Sergio Aguero. Blisko już do bramki. I teraz bardzo ważny przechwyt. Aguero. De Bruyne! Mógł wyrównać.
Ależ zaprzepaścił szansę.
Realizator pokazuje nam reakcję trenera zły na piłkarzy, że nie wykorzystali tej okazji na wyrównanie.
Kibice gości wyraźnie poirytowani postawą drużyny gospodarzy żądają od sędziego reakcji na niesportowe zachowanie.
Może i mają trochę racji, ale trudno się jednak dziwić, że wygrywający zespół gra na czas. Obecny wynik jak najbardziej ich satysfakcjonuje.
Pjanic, Matuidi, ale znakomicie budowany jest ten atak pozycyjny. Kapitalna gra z pierwszej piłki. Raheem Sterling. Dobra pozycja do oddania strzału. Sergio Aguero! Tak, tak, bramka, piłka w siatce. Niesamowita reakcja kibiców. Podwyższają prowadzenie, są coraz bliżej kolejnej rundy Pucharu EA.
A zatem do przodu, byle tylko nie dać teraz rywalom za dużo pograć.
I mamy wyrównanie w tym meczu 1-1. Świetnie dzisiaj rozprowadza piłkę. Doskonała skuteczność podań. Fernandinho. I mamy zmianę posiadania piłki. Cristiano Ronaldo. Matuidi. Sergio Aguero. Sané. Ruszył do przodu całkiem udanie. Oddalają grę od strefy obronnej. Cristiano Ronaldo. Douglas Costa. Tracą piłkę po tym podaniu. Okazja na dośrodkowanie. Sergio Aguero kieruje piłkę do bramki. Już blisko pola karnego. Sergio Aguero. Niezwykle ważna interwencja obrońcy. Remis po pierwszej połowie meczu jest 1-1. Przed nami przerwa. Żaden z zespołów nie zdołał wypracować do przerwy wyraźnej przewagi.
Może coś się zmieni w drugiej połowie, ale...
Gracze Manchesteru City rozpoczęli drugą połowę spotkania. Fernandinho, Raheem Sterling, Dużo celnych podań tego zawodnika, ale to akurat nas nie dziwi. Sami Khedira, Douglas Costa. Dobra interwencja i przerwanie akcji. Walker. Ma piłkę, co teraz zrobi? No, słabo wyszło to ratowanie sytuacji. Nadal jest niebezpiecznie pod bramką. No po stracie znowu są w posiadaniu piłki. Khedira. Mogą ich teraz skontrować. Przeciwnicy zdążyli już wrócić, ustawić obronę. No, dobrze przeczytał to obrońca. Sterling. Trzeba kuć żelazo, póki gorące. Źle wyprowadzony ten kontratak kończy się niestety stratą. Oddaje strzał. Znalazł się tam, gdzie być powinien. Zablokował strzał. Pjanić. Douglas Costa. Sami Khedira. Matuidi. Sędzia stosuje przywilej korzyści.
I bardzo słusznie.
Ładny atak pozycyjny. Cierpliwie wyczekują na okazję do strzelenia bramki. Cristiano Ronaldo, strata piłki. Niezła okazja do kontry. Zbyt czytelnie rozegrany ten szybki atak. Rywale przerwali akcję. Sami Khedira. Piłka u Ronaldo. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Sterling. Czy zdołają zagrozić bramce? Czy będzie prowadzenie? Kapitalnie broni! Pjanić. Khedira. Ma teraz miejsce na skrzydle. Sami Khedira. Dobrze prowadzi piłkę. Podaje do kolegi ustawionego nieco głębiej. Raheem Sterling. I Manchester City za chwilę.
Z rzutu wolnego. Zdjęty zostanie Sergio Aguero. Jacek, jak można podsumować jego występ?
Wydaje mi się, że całkiem przyzwoicie dziś grał. Zdobył w końcu bramkę dającą zespołowi remis. Można się więc zastanawiać, czy nie byłoby lepiej zostawić go jednak i zmienić kogoś innego.
Będą szukać teraz okazji do kontry. Czy znajdą pozycję? Oj, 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 fatalny wślizg, fatalny. To chyba będzie wykluczenie. Czerwona kartka, zawodnik City odesłany do szatni.
Sprawiedliwa kara moim zdaniem.
Manchester City traci piłkę. Mario Mandzukic. Czeka teraz na partnerów. Dobre odebranie piłki bez faulu.
Gospodarze nadal remisują, kibice skandują, my chcemy gola, nie przyszli tu przecież po remis.
Alex Sandro, Matuidi, Douglas Costa. No, dobre podanie, może coś z tego będzie. Douglas Costa! Eders i jest gol! Douglas Costa! Fantastycznie się zachował w tej sytuacji. Manchester City musi się teraz zebrać w sobie i poszukać szybkiego wyrównania. No, jak na razie niepowstrzymany. Alex Sandro. Dybala. Dybala do przodu. Cristiano Ronaldo. Przenieśli grę z własnego pola karnego. Mario Mandzukic. Ronaldo. Obrońca na posterunku. Końcówka dzisiejszego spotkania jest wyjątkowo emocjonująca, a kibice dopingują swoich ulubieńców jak szaleni.
A są jeszcze szanse, tu wszystko może się wydarzyć, a zatem słusznie zachęcają ich do ostatniego wysiłku.
Rzutu z autu rozpoczną grę. Schodzi z boiska, nie popisał się w tym spotkaniu.
Owszem, stanowczo nie będzie mógł zaliczyć tego meczu do udanych.
Mario Mandzukic. Jeszcze 7 minut regulaminowego czasu gry. Nie udało się rywalowi wykorzystać tej akcji do końca. Kapitalny przechwyt. Czasu coraz mniej, presja coraz większa, a to nie ułatwia sprawy.
Trzeba wyrównać, a potem strzelić jeszcze jedną bramkę, jeśli chcą tu wygrać i...
Pięknie go dostrzegł. Juan Cuadrado. Dokładne podania. Piłka jest przekazywana jakby zupełnie bez wysiłku. Może dobić rywala? Tak, tak, mamy bramkę! Jest piłka w siatce! Kapitalnie to zrobił! Potrzebne im bramki, bo to ich przybliża do sukcesu.
Da to im awans do Pucharu Premier, jeżeli tylko utrzymają ten wynik do końca.
Przechwycił to Matuidi. Sané. No fauluje w takim miejscu, będzie groźnie.
Kevin De Bruyne ustawia piłkę blisko linii pola karnego. Dobra sytuacja, zwłaszcza dla takiego specjalisty.
Zagrożenie minęło. Bramkarz złapał pewnie piłkę po tym. Oj, nieudany wykop piłki przez bramkarza. Zrobiło się bardzo niebezpiecznie. Dobra obrona! Mecz zakończony. Gdyby zwyciężyli, mogliby już dzisiaj zapewnić sobie tytuł.
I jednocześnie dali promyk nadziei rywalom, więc ta porażka może być dla nich bardzo groźna w skutkach.
Co sądzisz o tym występie Cristiano Ronaldo?
Świetnie.